Rozwiąż algebraicznie dany układ równań. Przedstaw interpretację graficzną tego układu w układzie współrzędnych. Spróbujmy rozwiązać pierwszy układ równań. Mamy tutaj dwa równania. Zwróć uwagę, pierwsze równanie y równe minus x kwadrat. Cóż to takiego jest? To będzie parabola. A drugie równanie y plus dwa x równe zero. Jeśli uporządkujesz odpowiednio, albo y równe minus dwa x, albo dwa x plus y równe zero, to z pewnością zobaczysz tutaj prostą w postaci kierunkowej albo w postaci ogólnej. Zatem mamy układ równań paraboli i prostej. Sprawdzimy, jak ta parabola i prosta leżą w układzie współrzędnych względem siebie. Rozwiązując układ równań, spróbuję w miejsce y wstawić minus x kwadrat, czyli zastosuję metodę podstawiania. Do drugiego równania za y wpisuję minus x kwadrat. Dodać dwa x równe zero. Otrzymałem równanie z jedną niewiadomą x, równanie kwadratowe, niezupełne. Zatem jak najszybciej to rozwiązać? Oczywiście x przed nawias. To minus x plus dwa równe zero. Kiedy iloczyn dwóch czynników jest równy zero? Jeśli jeden z nich jest zerem, albo ten pierwszy, albo ten drugi. Zatem tutaj już rozwiązanie wyszło samo, a tutaj przenoszę na strony. Pomnożę przez minus jeden, x jest równe dwa. Mam x, zatem wracam teraz do y. Y równe minus x kwadrat i są dwie możliwości. Jeśli x jest zero, to y jest zero do kwadratu zero, minus przed tym to dalej zero. Czyli mam pierwszą parę lub druga para. Jeśli x jest dwa, to y to jest dwa do kwadratu to cztery, minus przed tym, zatem minus cztery. Okazuje się, że rozwiązaniem tego układu równań są dwie pary liczb, inaczej mówiąc dwa punkty. Pierwszy punkt o współrzędnych zero, zero i drugi punkt o współrzędnych dwa, minus cztery. Ta parabola i prosta przecinają się w dwóch punktach. Jak wyglądać to będzie w interpretacji graficznej? Zobacz, rozwiązaniem są dwa punkty. Pierwszy punkt to zero, zero, czyli początek układu współrzędnych. Drugi punkt to dwa, minus cztery. W tych dwóch punktach przecina się prosta i parabola. Prosta y równe minus dwa x jest to prosta malejąca, współczynnik a jest ujemny, wszystko się zgadza. No a jak wygląda nasza parabola? Y równe minus x kwadrat. Zatem jest to parabola w wierzchołku początku układu współrzędnych, parabola smutna, współczynnik kierunkowy minus jeden. Zatem ona wygląda dokładnie tak. No i mamy dwa punkty wspólne prostej i paraboli. Pierwszy punkt o współrzędnych zero, zero i drugi punkt o współrzędnych dwa, minus cztery. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.